Właśnie ligę jakimś tocem. Jest ekran, zaciął się, dobra, proszę, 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 proszę. Ktoś z Argentyny, jest niebieska karta na pewno. Argentyna, najlepiej Włochy. Kto to może być? Kto to może być? Insigne. Genialny zawodnik. Mamy pierwszego toca, mam nadzieję, że to nie jest jedyny na dzisiaj toc. 94 overall, to jest tyle samo co bodajże Ronaldo, także nice. Okej, <laughs> mamy pierwszego toca. Świetnie, naprawdę świetnie. Genialne ma statystyki i powiem wam, że bałem się, że w odcinku nie będzie żadnego toca, już bym
Znowu. Proszę. Jaka flaga? Włochy? Buffon! Jest! Te paki są niemożliwe, Martyna! Zobacz, jaki on ma skill! Maksymalnie 99! To jest niemożliwe, Martyna! To jest niemożliwe!
To jest naprawdę takie dobre?
To są twoje najlepsze paki w życiu.
Wiedziałam, wiedziałam!
To są niemożliwe paki, to jest hit. I Biglia.
To jest
Biglia jest średnia.
Come on! Jest to cik. Teraz Dybala. Nie ma flagi. Nie, proszę nie Koulibaly. SP. Hamsik! Tak! 9-5! 9-4. Jest! <laughs> Jaki traf w ogóle teraz? To jest mój najlepszy traf w tym roku. Ja się kręcę. O kurde. Ja już myślałem, nie ma flagi Koulibaly, będę musiał quicksellować, ale jest Hamsik. <laughs> Teraz mamy... To! Tak jest! Z tej drużyny! Teraz to! Niemcy! Bramkarz! Neuer! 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 9-7! Neuer! W końcu nie troll! Nic nie trafię z tej paczki. Wcale, że nie! Kurde, jest Neuer! Mamy z tej drużyny. Co się stało?
Dybala, Dybala, Dybala!
Co to za flaga tym razem będzie? No nie, to jest takie otwieranie. Gdzie są... Jaka to jest flaga? Co to jest? Dania? Eśpo? Eriksen! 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 Patrzcie to! Eriksen, 93 oceny ogólnej, tak jest! O to chodzi, jesteśmy ustawieni, Eriksen. Mówię Dania, może to Jorgensen jakiś tutaj... Jest Eriksen, o to chodzi. Jesteśmy ustawieni, czat spam w tym momencie, 600 osób ponad, to z Eriksen w paczce, nie wierzę. Co za karta, jesteśmy ustawieni, ile po ile w tym momencie chodzi?
Teraz jaka flaga? Jaka flaga? To jest tak istotne. Argentyna. I... O nie, Atalanta. Ale Gomez! Bardzo dobrze to jest, bardzo dobry traf. Myślałem przez chwilę, że to będzie ten Fazi czy Biglio, sorry, nie.
On by był najgorszy.
Martyna, zobacz, jakie ma statystyki. 99 szybkości, 94, 92, widzisz to? To jest lepszy traf.
Cokolwiek to znaczy, jestem bardzo szczęśliwa.
Przecież to jest lepszy traf niż Diego Costa. Przecież to jest lepszy traf niż Diego Costa, to jest świetny traf.
O matko, to do historii przejdzie.
Jeszcze Donnarumma, zajebista paczka.
Dobra, otworzymy sobie paczkę 82 plus walkout. Boże, jakie długie przycięcie. Tost! Tost, Boże. Boże, żeby to była dobra flaga Francja. SP, Chelsea Kante, tak! SBC 82 plus!
Błagam, niebieski, błagam, błagam, błagam. Jest, jest! Będzie to grubo, będzie grubo. Belgia, Belgia. What? What? GG. GG. Co to jest? Nareszcie!
Ja jestem spełniony, ja już nic nie muszę trafić. Jest! Kurde. Pack King jest tylko jeden, tak? Kurde. I o ile się nie mylę, mamy teraz 108 tacowanie 107, więc ja od razu zmienię na 108.